Z tej strony Krystian 1, 2, 3. I tak dzisiaj będziemy oglądali Skibidi Bear i będziemy także oceniali. Oczywiście tak wyglądają, to znaczy tak nie wyglądają, ale wyszukałem Skibidi Bear i tak mi wyskoczyło, więc może takie będą, ale to już się okaże w odcinku, dlatego lecimy do oglądania. Ach, nie zapomnijmy, że także twórcą Skibidi Bear jest Games P_L i dlatego warto go subskrybować i oglądać wszystkie Skibidi Bidi Dop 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 Yes Yes Bear. Dlatego polecam go subskrybować, ja też go subskrybuję. I dobra, teraz naprawdę już lecimy do oglądania. Zaczynamy. Pierwszy odcinek Skibidi Bear. Zaczynamy, dobra. Wchodzimy do toalety. Tutaj jest Skibidi ten Bear. Okej. I teraz... O, jumpscare zrobię na końcu, dobra. Lecimy do następnego. Okej, następny odcinek. Skibidi Bear 2. Drugi odcinek, dobra. Tutaj sobie wyłazi ten Skibidi. Okej. Śpiewa. O nie, przychodzi jakiś zły. Nie. To jest ten zły Skibidi Bear. O nie. Aaaa! Skibidi Bear 3. Dobra. Skibidi tu, tu, tu. Dobra. Tam jest ten zły, ten wielki Skibidi Bear. Okej. To teraz okręca się kamera i... O nie, to jest znowu on. On, o nie, co się teraz stanie? Źle. Nie. O dobra. A! Dobra, Skibidi Bear 4. Czwarty odcinek. Tutaj chyba byli ci dobrzy z tego co pamiętam, ale dobra, nieważne. Tam, tutaj, tak, jak mówiłem. Okej, tutaj łazi ten. Dobra, on znowu śpiewa, Skibidi. I tam jest ten zły wielki. I co teraz? On śpiewa dalej. I chyba ktoś przychodzi. O nie, Brokuła! Dobry Brokuła, tak! Brokuła, rozwal ich! Rozwal tych Skibidi DBD. No dalej. Dobra, on tu łazi. Jest! Walka. Bum! Kopię go twarz. Tak! Jest Brokuła! Ale Brokuła jest mocny. Dobra, nie? Brokuła go tak rozwala. O, dobra. Tamten nie miał szans, nie? Nie miał szans. Dobra, następny odcinek. Skibidi Bear 5, z tego co pamiętam, to jest chyba ulubiony odcinek tego twórcy. I 25 chyba, albo 27. Dobra, oglądamy dalej.
Oni się biją. O nie, te brokuła jest! No nie, nie miał szans tamten Skibidi, nie? Bo brokuła jest za mocny. Ale chyba. O nie. Czy tu jest ten z piłką? Tak! On ma teraz piłkę. O nie. I go rozwali? Tak. Nie! O nie, i jumpscare'a pewnie na końcu zrobi. Nie, brokuła! Ale on chyba żyje, nie? O nie! No. Skibidi Bear 6, nie? Kolejny odcinek. O, brokuła, dobra, on sobie żyje, nie? To jest fajne. O nie, to jest ten. Błagam, żeby nie miał piłki znowu. O nie, ma, ale teraz jest jakaś inna. Może będzie to słabsza piłka, mam nadzieję. Dawaj, nie! Rozwalił brokułę! Nie! O nie. Jego, o nie, przechodzi drugi taki. Banan, tak! Ale ten banan jest taki śmieszny, nie? Dobra, on tak bije go. O jeż. Oj, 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 oj. No to jest, one nie mają szans, nie? Ale ich rozwalił. Brawo, brawo banan. Skibidi Bear 7, dla mnie najlepszy odcinek. Nie wiem, bo takie położenie miejsca tutaj. Takie za kanapą, bardzo lubię takie miejsca, nie wiem. Takie fajne było. Dobra, oni tutaj biją się. To jest ten z piłką, banan go rozwala. Tak, banan go zniszczył. Dobrze, bardzo dobrze. O, właśnie to jest moje ulubione, to jest mega fajne. O nie, to jest ten zły chyba. O nie. Co się stało? A! Okej. Skibidi Bear 8, następny odcinek. Ale piosenka fajna, lol. Ej, ale piosenka! Aha, oni tu HP tracą! Ej, to jest brokuli chyba. A to jest Big Bear, dobra, oni walczą. To jest wielka walka. Jeszcze jest ten banan. Dobra, i to jest ten zły, który był za tą kanapą wtedy. Chyba wygrał ten, czy banan go rozwali? Skibidi Bear 9. Ale, o nie, ten go rozwala, tego brokułę. O nie! Zobaczył nas. Uciekajmy. O. Tak! Banan? Kto to? Tak, banan! Rozwal go. Nie! O nie, rozwalił go ten zły Skibidi Bear. Dobra, to jest dziewiąty odcinek, nie? O nie, to jest kolejny Skibidi. Skibidi to ten. On jest na czymś, on tam jeździ. Dobra. Ej, co to jest za piosenka? Ej, Czekaj, było zgaszone światło, była ta piosenka i jak się zapaliło światło, to od razu się wyłączyła ta muzyka. Dobra, dziwne, ale fajne, śmieszne. O dobra, tam jest bitwa. Czekaj, tam jest nowa postać. Czy to jest ten pomidor, czy jabłko? Ja nie odróżniam tego. Czy to jest jabłko, czy pomidor? Musiałbym bardziej teraz zobaczyć, teraz nie widać. Dobra, tu jest ten zły, ten boss chyba. Tak, piłką go rozwalił. Ej, ja nie wiem, na serio, czy to jest pomidor, czy jabłko. Twórca, jeśli twórca to jest Skibidi Bear, proszę mi powiedzieć, czy to jest jabłko, czy pomidor. Skibidi Bear 11. Teraz od razu mówię, że mogą być wyłączone komentarze, bo YouTube może mi nie pozwolić, więc możesz ty, twórco, napisać na jakimś innym moim, nie wiem, shorcie na przykład. Jeden z shortów, to tam mam często włączone komentarze i to zależy, czy mi YouTube pozwoli. Dobra, Skibidi Bear 11 oglądamy teraz. O, tu jest jakaś piłka, jest, dobra. Tam nagle piłki nie ma. To są te dwa złe Skibidi. O nie. Ale tu ciemno. Yo. O nie. Następny odcinek. Dobra, tu jest brokuła i rozwalę go. Czyli mamy chyba trzech dobrych na razie. Nie wiem, czy to są tytany, czy to są zwykli tacy. Ja nie mam pojęcia. Ale wiemy, że są dobrzy, a te bery, te misie to są złe. Dobra, nie. Rozwalił brokułę to z piłką znowu. Ja nie lubię tego z piłką, bo on jest taki zły. Jest banan! Banan, rozwal go. Banan, rozwal tego z piłką. Tak, tak, jest! Rozwalił go. Ale fajne dodaje głosy, kiedy bije, nie? To jest fajne. Okej. Dobra. Dobra. Oj, wielka walka. Znowu on. A on ma inną piłkę teraz. Chyba że to jest jego bliźniak. Ten. Tak! Pomidor go rozwala. Dobrze, brawo pomidor. Albo jabłko, sam nie wiem, ja. Dobra, następny odcinek. Skibidi Bear 13. Dobra. Okej, tam lata na tej poduszce. Ożeż ty. Co to się stało? Ale takie trzęsienie, nie? Mega fajne efekty takie dodały. O, tam jest ten jabłko albo pomidor. O nie, znowu to trzęsienie. Okej, koniec. Ostatni odcinek, widzowie, Skibidi Bear 14. Zaraz wam powiem, dlaczego. Ostatni. Dobra, tu jest ten jabłko albo pomidor. Ten z piłką, dobra, i banan. We dwoje są. Co to jest? <gasps> O nie, to jest ten O nie!
On go rozwala, to jest jakiś ogromny boss. Nie! Nie! Widzowie, to już koniec. Ale to spokojnie, to jest part 1, a będzie jeszcze part 2, czyli druga część. Dlatego, że widzowie, jak ja to nagrywam, czasami mi się wyłącza tak bez powodu. Nie wiem, czy to jest pamięć, czy o co chodzi, ale ja kompletnie nie mam pojęcia. Więc po prostu będę musiał zrobić drugą część, ale to zaraz wleci chyba na kanał. Chyba że to później zrobię, ja nie wiem do końca. Ale powinno zaraz wlecieć, ze spokojem. To już chyba koniec odcinka i muszę się z wami pożegnać. Dlatego pa! A spokojnie, będzie jeszcze druga część, pamiętajcie, ze spokojem. Dobra, papa widzowie, nara.